Oddycham spokojnie i czuję wdzięczność za każdą chwilę mojego życia. Obfitość płynie do mnie łatwo, naturalnie i w harmonii. Pieniądze przychodzą do mnie w odpowiednim czasie, w sposób bezpieczny i satysfakcjonujący. Każda decyzja, którą podejmuję, prowadzi mnie ku większej wolności finansowej i radości. Mm. Jestem otwarta na dostatek i pozwalam sobie przyjmować dobro w każdej formie. Pieniądze, wsparcie, czas, możliwości, relacje. Moje ciało, umysł i dusza są pełne energii, spokoju i harmonii. Każdy dzień przynosi mi szczęście, pomyślność i radość w sercu. Otaczają mnie przyjaciele, którzy wspierają mnie, inspirują i dzielą ze mną szczęśliwe chwile. Moja rodzina jest pełna miłości, spokoju i bezpieczeństwa. W moim domu panuje harmonia i wzajemne zrozumienie. Czuję wewnętrzną równowagę i spokojną głowę. W każdej sytuacji zachowuję jasność umysłu i spokój ducha. Wszystko, co tworzę, przyciąga dobro, sukces i szczęście zarówno dla mnie, jak i dla moich bliskich. Obfitość, zdrowie, miłość i spokój przepływają do mnie teraz w pełni i bez wysiłku. Każde doświadczenie w moim życiu zwiększa moją mądrość, pewność siebie i poczucie bezpieczeństwa. Przyjmuję każdą możliwość finansową z wdzięcznością i świadomością, że jest zgodna z moim najwyższym dobrem. Moja kreatywność, intuicja prowadzą mnie do nowych sposobów zarabiania, dzielenia się i tworzenia szczęścia. Czuję, jak pozytywne energie obfitości otaczają mnie, wypełniają moje życie i przyciągają wszystko, co dobre.
Jestem wdzięczna za pieniądze, które już mam i za te, które pojawią się w moim życiu w naturalny sposób. Moje zdrowie, energia i witalność rosną każdego dnia. Każda komórka mojego ciała jest pełna życia i harmonii. Szczęście, dostatek i pomyślność są moimi naturalnymi towarzyszami każdego dnia. Przyjaciele i bliscy wspierają mnie w moich działaniach i dzielą ze mną radość życia. Moja rodzina jest bezpieczna, spokojna i szczęśliwa. Wzajemna miłość i zrozumienie wzrastają w naszym domu. Spokój mojej głowy pozwala mi podejmować mądre decyzje i przyciąga pozytywne sytuacje. Obfitość przychodzi do mnie w każdej formie: pieniądze, czas, możliwości, radość i miłość. Wszystko, czego potrzebuję, pojawia się w moim życiu teraz i zawsze. Każda chwila napełnia mnie wdzięcznością, pewnością siebie i poczuciem bezpieczeństwa. Jestem w pełni otwarta na obfitość, dostatek, szczęście, zdrowie i sukces. Moje życie jest pełne harmonii, dostatku, spokoju i miłości. Czuję, jak energia bogactwa i obfitości wypełnia każdą część mojego życia każdego dnia coraz silniej. Jestem spokojna, radosna i wdzięczna za wszystko, co już mam i co jeszcze przyjdzie. Uuu, obfitość, szczęście, zdrowie, miłość i spokój płyną do mnie teraz i zostają ze mną na zawsze.